Spotkałam się tutaj ze śmiercią trójki dzieci, które umarły z niedożywienia. Jest to dla mnie w dwudziestym pierwszym wieku, kiedy wszystko idzie do przodu, tutaj czas się zatrzymał kompletnie. Mam wrażenie, że jestem w jakimś innym świecie. Dla mnie to jest w tej chwili kosmos, że, że, że człowiek umiera z niedożywienia.
Wkładamy wszyscy wysiłki w to, żeby pomagać dzieciom jeszcze bardziej skutecznie, rozbudowując centrum, dając personelowi profesjonalne narzędzia. Radykalnie zmieniamy życie właśnie każdego małego człowieka, który tutaj przychodzi i sami widzimy, jak po kilku dniach leczenia już i pobytu w centrum, kiedy dzieci dostają leki, dostają odpowiednie pożywienie, jak nagle z dziecka, które po prostu było w skrajnie, skrajnym stanie, nagle dziecko zaczyna, jest spokojne, zaczyna jeść, nawet się uśmiecha.
Warto pomagać. Na pewno to nie jest moja ostatnia misja, na którą przyjechałam, żeby pomagać tym ludziom. Patrząc nawet trzy dni temu, jak przyjęliśmy dziecko, które poszłoby do domu, bo matka nie chciała się zgodzić na hospitalizację i, i zginęłoby w domu. W końcu ją uprosiliśmy i została. I dzisiaj patrzę na to dziecko i moje serce rośnie, bo jest dzisiaj w bardzo dobrym stanie, jest radosna, nie ma zaburzeń oddychania, je, wygląda super i dlatego warto pomagać.
Tutaj widać za mną budynki, w których mieszkają mamy. Są kolorowe, ale to wszystko dlatego, żeby dzieci miały jakąś wizję przyjemną dla oczu, bo to są dzieci chore, widzą tylko szarzyznę i bardzo fajnie zrobiliśmy właśnie tak, żeby było dużo kolorów, bo to przyciąga wzrok dziecka i pomaga też w leczeniu jego. Mamy muszą opiekować się dziećmi, są pod naszą kontrolą, bo często brakuje im takiego tego instynktu, żeby się dzieckiem zająć, chciałyby też odpocząć, pewnie są też zmęczone i potrzebują jakiegoś wypoczynku, ale musimy je stymulować, że dziecko potrzebuje ich stałej troski, opieki, głównie kiedy jest chore. Warunki były zupełnie inne, budynki były niekafelkowane od środka, łóżka były brzydkie, materace już zniszczone, także udało nam się to wszystko wyremontować, odnowić i zmodernizować na taką skalę, że jest dużo i czyściej, łatwiej higienę zatrzymać, zachować, no i matki lepiej też mogą się czegoś nauczyć.
W tym magazynie mamy tylko i wyłącznie ziarna. Nie staramy się mieć tego zbyt dużo na stoku, jak się zmniejsza, to kupujemy, dlatego że, że po prostu, żeby nie przyciągać e, zwierząt dzikich do, do pomieszczenia, tak? Tutaj mamy mąkę, którą kupujemy, ona jest wzbogacona, mąka z prosa, wzbogacona mlekiem, e, orzeszkami ziemnymi, która, która służy jako zupka do, na posiłek, na śniadanie. Przechodzimy do miejsca, gdzie matki przygotowały tą zupę na śniadanie dla dzieci z tej, z tej mączki e, wzbogaconej witaminami. I będzie dzielenie, każde dziecko ma swój, swoją miseczkę. Do tego dodajemy troszeczkę cytryny, to jest witamina C, no ale też smakowo podkręca apetyt dzieciom. No i cytryny rosną u nas, proszę, dziewczyna niesie te cytryny. Będziemy je tutaj wciskać do, wyciskać do, do, do tej zupki. A weli? Niama, ha, modzia. Mhm.
Rozbudowa ośrodka w Welingarze będzie kosztować około pół miliona złotych. Te pieniądze zostały przeznaczone na rozbudowę kuchni, w której mamy uczą się przygotowywać posiłki dla swoich niedożywionych dzieci, a także na rozbudowę przychodni, w której pracują nasi wolontariusze w ramach programu M S Z. Środki na, na to wszystko pozyskaliśmy z Ministerstwa Spraw Zagranicznych Rzeczpospolitej Polskiej w ramach programu Polska Pomoc dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Dlaczego siostra pomaga, mimo że nie każde dziecko da się uratować, bo też byliśmy tego świadkami niestety, że przychodzą zbyt późno. I co siostra o tym myśli? Jakby siostra odpowiedziała na to pytanie.
Odpowiedź jest prosta. Jeżeli byśmy nie pomagali, to byłoby bardzo dużo dzieci, które po prostu by umarło. Kropla wody w, w oceanie czy w wiedrze, ona będzie zawsze wypełniała. Tak jak powiedziała e, święta błogosławiona Matka Teresa, że, że kropla w oceanie, gdyby tej kropli nie było, to ocean byłby uboższy. To tak samo można powiedzieć, można by było e, dużo dzieci e, skazać na, na śmierć, na stracenie. Zdarza się, że któreś dziecko niestety nie przeżyje, bo przychodzi za późno, ale jeżeli mamy, widzimy, że można pomóc dzieciom, jest ogromna satysfakcja, że jednak dziecko, które przychodzi w bardzo ciężkim stanie niedożywienia, możemy mu pomóc i ono może żyć i też coś dla świata zrobić. Pomagamy nie tylko dzieciom. Są tutaj matki, matka zostaje z dzieckiem i ta matka też otrzymuje jakąś formację, bo często gęsto jest tak, że te matki nie wiedzą, jak podejść, jak, jak to dzieci leczyć, jak, jak leczyć, jak je odżywiać.
A tak.
Przebywając w naszym centrum, one otrzymują edukację, wiedzą, co dziecko w którym momencie swojego życia powinno jeść. I to jest bardzo ważne, bo wiemy, że wracając do domu, my kontrolujemy te dzieci przez jakiś okres do trzech, czterech miesięcy. One dostają takie właśnie e, Randewu, przychodzą do nas i widzimy, że matka dba coraz lepiej o to dziecko. I to jest dla nas też bardzo ważne, bo nie wystarczy tylko dać jeść, trzeba też ich nauczyć, żeby było inaczej, żeby te dzieci już tak nie cierpiały. I mamy nadzieję, mamy nadzieję, że kiedyś nie będzie takich dzieci. Dziecko ma roczek i waży cztery kilogramy, czyli to jest naprawdę bardzo maleńkie dziecko. Miało naprawdę anemię, poza tym problem z oddychaniem, no bo wiadomo, pneumonia, gorączka. No i mówimy matce, że musi znowu zostać w szpitalu. Powiedziała, że nie zostanie, bo nie ma pieniędzy, bo nie może, bo mieszka daleko. Tyle miała różnych przeciwwskazań. Dzisiaj jest wdzięczna, bo po trzech dniach leczenia i y, takiego intensywnego dziecko otrzymuje terapię dzięki lekarzowi, który za tutaj z, z fundacji nam y, za, zaproponował takie dobre leczenie na tą chorobę. Dzisiaj jest bardzo wdzięczna i nie przestaje mówić dziękuję.